Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie w poniedziałek, 7 grudnia 2020 roku. Mam nadzieję, że Mikołaj odwiedził wszystkich, bo wszyscy byliście grzeczni, tak? Pochwalcie się w komentarzach, jakie dostaliście prezenty. Moi kochani, wracając do dnia. Dzisiejszy dzień ma wibrację cyfry 5, a więc to dzień, kiedy wolność, niezależność, takie poczucie, że my właściwie sami dla siebie jesteśmy decyzyjni, my tworzymy swój własny świat, aczkolwiek też dążymy do zmian, tak? Nie tylko, że go tworzymy, ale też właśnie szukamy zmian, szukamy nowości. Wszystko to jest w naszych rękach. Jesteśmy aktywni, chcemy odchodzić od rutyny, na pewno nie chcemy powtarzać czegoś w kółko, tak? Chcemy przeżywać przygody, ekscytujące zdarzenia. I w taką energię nas pcha numerologia. Natomiast Księżyc troszeczkę inaczej dzisiaj będzie nas nastrajał, ponieważ Księżyc znajduje się w znaku Panny, a Panna to przede wszystkim troska o zdrowie, troska o przyszłość, no, troska o nasze bezpieczeństwo, nasze rodziny, domu. I w takich kategoriach wszystko oceniacie, wszystko myślicie wtedy, kiedy w ten sposób myślicie, wtedy, kiedy Księżyc znajduje się w Pannie. Panna jest też bardzo krytyczna, drobiazgowa, szczegółowa, analityczna, więc na wszystkie szczegóły zwraca uwagę. Ważne, aby w tym takim właśnie byciu dokładnym, precyzyjnym, szczegółowym nie zagubić jak gdyby obrazu całości, bo tak się też niestety może zdarzyć. No i też, żeby nie popadać w takie nadmierne właśnie krytykanstwo na przykład, bo to raczej nikomu nie sprzyja i no na pewno nie przysporzy nikomu przyjaciół, powiedzmy tak. Moi kochani, jeżeli chodzi o karty, baran dzisiaj w dużej energii, to jest energia ognia, energia męskiej seksualności, więc być może jakieś zmiany w Twoim życiu tutaj, drogi baranie, się szykują, a na pewno jesteś dzisiaj pełen energii, pełen takiej chęci właśnie do tego, aby te zmiany wprowadzać, aby ruszać w ogóle z jakimś działaniem, tak? Taka duża aktywność. To jest też moment, kiedy być może wkraczasz, drogi baranie, w jakiś nowy etap, czy to nowy związek, czy to nowa praca, nowe znajomości, czy jakieś nowe hobby, powiedzmy, które rozpoczynasz z wielką pasją, z wielką żądzą, bo tutaj nic nie robimy tak o lekko, chłodno, tylko właśnie z ogromnym zaangażowaniem.
Byczek. Byczek, moi kochani, no karta złodzieja, oszusta, więc na to przede wszystkim uważajcie. Ale też w tej karcie po prostu takie jakieś oszustwa, które były wcześniej już gdzieś tam dokonane, wychodzą na wierzch, czyli prawda wychodzi na wierzch, tak? A sama karta czasem nakłania do takiego trochę życia na pozór, czy do stwarzania właśnie pozorów, takiego udawania, że coś w naszym życiu wygląda tak albo inaczej, a prawda jest zupełnie inna, tak? Oczywiście, tak jak powiedziałam na początku, to jest karta, która mówi też o oszustwach, o kradzieży, więc na takie energie zwracajcie uwagę, aby nie paść ofiarą kradzieży, aby nie paść ofiarą oszustwa. Jeżeli coś dzisiaj do Was przychodzi, jakaś informacja, bądźcie czujni, skorzystajcie z tej energii Księżyca w Pannie, który właśnie jest drobiazgowy, analityczny. Przyglądajcie się tym szczegółom, tym drobiazgom, bo tam tkwi diabeł ukryty właśnie w tych drobiazgach, czasem w drobnych literkach, gdzieś pod tekstem, więc nie dajcie się na nic naciągnąć, wmanewrować w jakieś dziwne sytuacje. Bliźniak, moi kochani, bliźniak dzisiaj w energii tajemnicy, w energii jakichś skrywanych sekretów, a może to jest po prostu tęsknota za kimś, której się poddasz dzisiaj, drogi bliźniaku, gdzieś tam sobie będziesz marzył, będziesz sobie tworzył jakieś obrazy i poczujesz tęsknotę, że to, co sobie właśnie wizualizujesz w tych marzeniach, bardzo chciałbyś, aby się zrealizowało na jawie. I ta tęsknota w sercu gdzieś tam może się obudzić. Szczególnie jeżeli będą te myśli dotyczyć rodziny, związku, być może jesteś gdzieś, nie wiem, na wyjeździe w odległości albo w jakiś sposób oddzielony od rodziny, a może po prostu jej nie masz i marzysz o tym, żeby tę rodzinę mieć, żeby ten związek mieć, żeby założyć. No to właśnie takie tęsknoty i takie uczucia mogą Cię dzisiaj dopaść. Jest to też oczywiście szukanie jakiejś drogi, tak? Jeżeli ruszamy w drogę, której jeszcze nie znamy, tak? Więc troszkę po omacku idziemy, tak? Można powiedzieć, że błądzimy. No to właśnie w karcie Księżyca tak to się odbywa. Szukamy tej drogi, nie ma innej możliwości, trzeba ją przejść. Ale ponieważ jej nie znamy, to nie jest powielanie, tylko właśnie pójście nową, nieznaną dla nas drogą, no gdzie czasem trzeba popełnić jakiś błąd, trzeba się potknąć, no niestety, tak jak to na nowej drodze. Raczek, moi kochani, no raczek dzisiaj być może ruszasz z kopyta, mój drogi, to jest Twoja energia, bo rydwan to energia raka, więc poczujesz się, myślę, dobrze w tej swojej energii. I to jest taki moment, kiedy jeżeli jakieś sprawy były zatrzymane, to ruszają z kopyta. Jeżeli jakieś wyjazdy, podróże i tak dalej, no to jak najbardziej w tą podróż wyruszasz. Natomiast uważaj, żeby nie było tak, że Coś, o czym nie wiesz, co gdzieś tam w ostatniej chwili wychodzi na jaw, w jakiś sposób stanie ci w poprzek, więc uważaj na takie rzeczy, przygotuj się może do tej drogi dokładnie, tak, żeby nie było jakiejś niespodzianki, ale nie takiej wynikającej z losu, tylko wynikającej właśnie z jakiejś nieuwagi, że tam o czymś się zapomniało, czegoś tam się nie dopełniło, no i coś tam w tej drodze może się wydarzyć, więc na to uważajcie. A generalnie no, karta, która wiedzie nas prosto do zwycięstwa, tak? Karta, która mówi o tym, że chcesz wygrywać, chcesz iść prosto do zwycięstwa, chcesz dążyć do tego, idziesz prostą drogą do celu. No można w ten sposób powiedzieć, bo ten cel masz jasno określony, więc jak najbardziej pozytywnie. No i moi kochani, lew. Lew dzisiaj z kolei w karcie takiego spokoju, umiarkowania, równowagi, tak, no może troszkę nawet powiedziałabym zawieje nudą, ale czasem taki dzień też jest potrzebny, kiedy właśnie ten spokój, ta harmonia wokół, możesz akurat właśnie dobrze się dzisiaj w tej energii poczuć. Bardzo możliwe, że jeżeli znasz jakiegoś strzelca, to po prostu dzisiaj strzelec jakąś ważną rolę w Twoim życiu odegra. Tak też może być. Jeżeli jesteś z kimś na tak zwanej wojennej ścieżce, to może to jest dobry czas, aby wyciągnąć na przykład rękę na zgodę. I myślę, że dzisiaj ta ręka na pewno, czy na pewno, może nie na pewno, ale jest duże prawdopodobieństwo, że ta ręka dziś nie zostałaby odtrącona przez kogoś, tak? Jeżeli wyciągniesz do kogoś rękę na zgodę. No i panna, moi kochani, a panna, no cóż, dar miłości, dar uczuć, tak? Bardzo możliwe, że tak poczujesz taką chęć, aby się do kogoś przytulić, aby taką czułość okazać komuś, albo też po prostu zapragniesz, aby to tobie ta czułość została okazana. No a to oczywiście szansa pucharów na miłość, tak? Czyli być może ktoś spotyka właśnie taką swoją miłość, a jeżeli jesteście w związkach już z jakimś dłuższym stażem, to dobry czas na to, aby właśnie zadbać o siebie, aby okazać sobie te uczucia, przytulić się, być dla siebie troskliwym, czułym i w ten sposób tę miłość jakby odświeżać, odnawiać, odradzać, tak aby po prostu ona gdzieś tam nie usychała, tak tylko żeby cały czas była karmiona i zasilana nową energią. Waga, moi kochani, no waga dzisiaj w karcie Króla Mieczy, czyli energia takiej mocnego intelektu, mocnej myśli, tak? Wszystko dzisiaj analizujesz, podchodzisz do wszystkiego poprzez właśnie umysł. Dzisiaj na pewno nie dasz się w żaden sposób oszukać, wprowadzić w jakieś maliny, bo jesteś dzisiaj w stanie wszystko poprzez logikę ocenić, rozważyć, zastanowić się. Masz taki chłód, dystans, nie decydujesz poprzez emocje, tylko właśnie poprzez te logiczne myślenie. Więc na pewno pod tym względem dobry dzień. Natomiast no, możesz odczuć, jeżeli na przykład to miałaby być karta związków, no to powiedzmy, że możesz odczuć taki czyjś dystans, może chłód, tak? Chciałabyś tutaj więcej uczuć, więcej ciepła, więcej być może nawet namiętności, a tymczasem tutaj mężczyzna pokazuje w Twoją stronę właśnie taki chłód, dystans i takie trochę może odsunięcie wręcz się od Ciebie i to może sprawić Ci poniekąd przykrość. Strzelec mój, nie, przepraszam, skorpion, skorpion, nie przeskakujmy, skorpion. Skorpion dzisiaj no zraniony też, tak? Twoje serce krwawi, drogi skorpionie, wydarzyło się coś, co sprawiło Ci ból, co Ci rozczarowało. Być może od jakiegoś czasu coś czułeś przez skórę, podejrzewałeś, że nie dzieje się dobrze, że jakaś sytuacja jest taka, no, przynajmniej dwuznaczna, delikatnie ją nazywając. No i teraz to wyszło na jaw, tak? Prawda została ujawniona, już teraz wiesz, jak sytuacja wygląda. No i niestety ta prawda okazała się nie być dobrą, tylko jest niestety raniącą, złą, bolesną. No i cierpisz. Jaka rada? No jedynie po prostu odciąć to jak najszybciej od siebie i z tej energii wychodzić. Nie tkwić w niej, bo ta energia takiego bólu, rozpaczy, no niestety, ale nie daje nam nic dobrego, a wręcz przeciwnie, obniża bardzo naszą wibrację, obniża naszą odporność, takie martwienie się, takie rozpaczanie i no może nas wiele złego dzięki temu, albo przez to, może nie dzięki, a przez to spotkać. Więc raczej jak najszybciej, drogi skorpionie, z tej energii po prostu uciekaj. I strzelec, moi kochani, strzelec dzisiaj zadowolony z kolei, spełniony, taki rozkochany, rozanielony, tak? Masz przy sobie rodzinę, partnera, partnerkę, swoich bliskich, cieszysz się ich obecnością, radujesz się, doceniasz to, okazujesz uczucia. No, ta rodzina, czy ci najbliżsi, czy ten partner, partnerka okazują też uczucia tobie i daje ci to takie po prostu poczucie szczęścia, spełnienia, rozpływasz się w tym, po prostu jest ci dobrze i jesteś zadowolony z tego, że takie właśnie jest twoje życie, że w ten sposób wygląda. Doceniasz to i cieszysz się tym bardzo, więc rozpływaj się po prostu w tej energii i chwilę trwaj jak najdłużej, tak? Koziorożec, moi kochani, koziorożec w cesarzowej, czyli no cóż, no dobrobyt ogólnie, taki obfitość, tak, w każdej dziedzinie życia można powiedzieć, bo to zarówno materialna, ale też oczywiście uczuciowa, bo to kobieta, która też te uczucia potrafi okazać, ale też jest no, z wdziękiem przyjmuje, więc jak najbardziej to jest dla koziorożca mężczyzny, to jest spotkanie takiej wymarzonej partnerki, obraz twojej idealnej kobiety, wyidealizowanej wręcz, czy to żony, czy partnerki, kochanki, obraz idealnej kobiety, krótko mówiąc. A wy, drogie panie, no możecie mieć dzisiaj ochotę, aby właśnie otoczyć się jakimś luksusem, odrobiną elegancji, więc być może będziecie dzisiaj dobierać jakieś piękne stroje, będziecie dzisiaj korzystać, nie wiem, z jakiegoś masażu, czy może z salonu piękności, czy może do fryzjera pójdziecie zmienić fryzurę, upiększyć coś w sobie, zadbać w każdym bądź razie o siebie. A jeżeli nie, to chociażby jakaś piękna, nie wiem, bielizna na wieczór i powiedzmy kąpiel z jakimiś aromatycznymi olejkami. I to też będzie się realizować w Cesarzowej. W każdym razie bardzo fajny dzień mówiący o obfitości i o takim dobrostanie. No i moi kochani, wodniczek. Wodniczek dzisiaj bardzo intensywnie myśli, tak? Dużo się dzieje w Twoim umyśle, być może wpadniesz na jakiś genialny pomysł, być może się zainspirujesz czymś lub kimś, być może właśnie jakaś rozmowa z kimś, a czasem to jest tylko jakieś słowo zasłyszane, zdanie zasłyszane, czasem to jest przeczytana książka, która właśnie Cię w jakiś sposób zainspiruje, albo, nie wiem, nawet obejrzany film, czy tak jak powiedziałam wcześniej, właśnie rozmowa. Bywa też tak, że w tej karcie dociera do nas informacja, która pokazuje nam prawdę w jakiejś sprawie. I wtedy ta prawda być może spowoduje, że wodnik stanie tak ostro i powie, kończę coś, odcinam, tak, bo ta prawda niestety, ale mnie zabolała i dalej nie chcę tutaj w tym miejscu być i tkwić w takiej energii. Więc może też być tak, drogi wodniku. No i rybka na koniec nam została. Niestety rybka ma dzisiaj kiepską energię. Energia, która mówi o zamartwianiu się, krótko mówiąc, tak? O takiej bardzo ciężkiej, niskiej energii, kiedy płaczesz, być może jakaś łza się uroni, masz bezsenną noc za sobą, nie umiesz sobie znaleźć spokoju, nie umiesz w sobie znaleźć spokoju, tak? Wydaje ci się, że być może popełniłaś jakieś błędy, być może sytuacja, w której jesteś, przerasta cię, nie wyobrażasz sobie, że dasz radę, nie wierzysz w to, że dasz radę. Więc trzeba by jak najszybciej też wyjść z takiego myślenia, zobaczyć to światełko w tunelu i patrzeć pozytywnie, tak? Wbrew temu, co gdzieś tam ci takie zakątki umysłu podpowiadają, że będzie źle, że wszystko się nie uda, ten pesymizm taki, przykryj go i wyciąg na światło dzienne optymizm, tak? Już minął listopad, te takie najgorsze szare dni, kiedy właśnie to czarnowictwo nas bywa, że dopada. Już teraz troszeczkę łatwiej, myślę, w grudniu iść do przodu i troszeczkę bardziej optymistycznie patrzeć i staraj się, droga rybo, tego właśnie uchwycić, tak? Abyś w tej energii nie tkwiła, bo niestety ona w żaden sposób nie jest budująca, nie jest tworząca, a wręcz przeciwnie, jest ogromnie, morderczo wręcz dołująca. To tyle, moi kochani, na dzisiaj. Życzę Wam cudownego poniedziałku. No i cóż, słyszymy się jutro, jak zwykle. Do usłyszenia.